Cześć. Dzisiejszy odcinek trochę o Kaizen i jak to się ma do teorii ograniczeń. Zapraszam do oglądania. Zanim jednak przejdziemy do odcinka, standardowa prośba już od poprzedniego odcinka o polubienie posta, zasubskrybowanie, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, i też kliknięcie dzwoneczka, żeby dostawać powiadomienia o nowych vlogach. Więc czym jest Kaizen? Kaizen to z japońskiego poprawa na lepsze. I w praktyce wygląda to tak, że szukamy, co da się poprawić w firmie. Czyli zachęcamy wszystkich pracowników, żeby dokonywali usprawnień w ramach swoich stanowisk pracy. Czy to złe? Będzie ulubiona odpowiedź konsultantów. To zależy. A od czego dowiesz się dalej w tym odcinku. Więc pierwsza rzecz. Teoria ograniczeń ma swój proces ciągłego doskonalenia, który nazywa się PUGI. Jeżeli nie oglądałeś jeszcze tego odcinka, zachęcam, żeby to zrobić. Link pokazał się u góry, żeby sobie kliknąć i oglądać. A proces PUGI mówi tak. Znajdź ograniczenie, a potem je wyeksploatuj. Co to oznacza wyeksploatuj? Czyli spraw, żeby pracowało jak najlepiej. A więc odpowiedź brzmi tak. Jeżeli zastosujesz Kaizen w miejscu ograniczenia, czyli usprawnisz ograniczenie, to teoria ograniczeń raczej mówi ok, działaj. Drugi punkt jest eksploatuj, a trzeci punkt podporządkuj wszystko pod ograniczenie. I teraz uwaga, czy możliwe jest zastosowanie Kaizenów, czyli usprawnienia poza obszarem ograniczenia? Oczywiście. Co należy zrobić? Należy znaleźć taki sposób wykorzystania tych usprawnień, które robimy, żeby one wspierały nasze ograniczenie. Czyli weźmy sobie przykład. Załóżmy, że naszym ograniczeniem jest sprzedaż. Bardzo częsta sytuacja. Dział sprzedaży, na przykład nie wyrabia się z obrabianiem leadów. Mamy więcej leadów, mamy ograniczenie wewnętrzne, bo trochę inaczej jest, kiedy nie mamy wystarczającej ilości leadów. To też jest obszar sprzedaży, który jest ograniczeniem, ale no niestety troszeczkę inaczej wtedy trzeba postanowić. Ale załóżmy, że nie wyrabia się z obróbką leadów.
No to oczywiście Kaizen, czyli sprawienie, żeby jak najwięcej tych leadów zostało obrobione w jak najszybszym czasie, ma sens. Ale także poszukanie takich rzeczy poza obszarem sprzedaży, takich miejsc, w których te osoby mogą dzięki temu, że usprawnią sobie coś, swoją pracę, poprawić efektywność pracy działu sprzedaży. Czyli obrobić więcej tych leadów w tym samym czasie. Co to może być? Nie wiem, na przykład usprawnimy tak proces przygotowywania ofert, żeby nie było potrzeba angażowania sprzedawców. Jedna firma robi to tak, że sprzedawcy nagrywają notatkę po spotkaniu z klientem, która jest obrabiana przez dział przygotowania ofert. Dźwiękowa. Nie muszą tego pisać. Nie muszą pisać raportu. Jest to usprawnienie? Z punktu widzenia działu sprzedaży tak, z punktu widzenia innych działów niestety nie. Dodaję więcej pracy. Więc jeżeli zrozumiesz to, dlaczego właśnie Kaizen nie wszędzie ma sens, nie w każdym miejscu, a czasami nawet zgodnie z TOC powinniśmy pogorszyć efektywność pracy kogoś po to, żeby poprawić efektywność pracy obszaru wąskiego gardła, obszaru ograniczenia, to jesteś w domu. O to chodzi, żeby stosować Kaizen tam najmocniej, gdzie to poprawia ograniczenie. I jeżeli to zastosujesz, będzie działało i po pewnym czasie bezwzględnie zauważysz poprawę efektywności całej firmy. Pamiętaj jedną ważną rzecz. Liczy się efektywność globalna, czyli całej firmy, a nie lokalna. Kaizen niestety ma tą wadę, że koncentruje się na efektywności lokalnej, a nie każde usprawnienie lokalne przekłada się na usprawnienie globalne. Czyli zawsze sobie warto zadać pytanie, czy to, co robię, to usprawni całą firmę. I wtedy Kaizen ma sens. Więc nie jestem przeciwnikiem Kaizenu. Jestem przeciwnikiem Kaizenu byle gdzie, byle usprawniać coś. Żeby nie było, sam Kaizen ma bardzo fajną jedną rzecz. Angażuje ludzi do usprawniania. Ok? Także to warto zrobić. Dzięki. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.